Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam na kolejny odcinek serii Supermarket Simulator. Dobra, oni sobie tutaj pouzupełniają. Ja mam taką nadzieję. Dobra, tutaj uzupełnimy towar. Dobra, mąka. Makaron. Coś się powinno tutaj ostać. Nie powinno wszystko zejść. Jak nie, to będziemy po prostu iść od półki do półki, od regału do regału i uzupełniać regałami. Jeszcze jedna paka makaronu. A ten przyszedł i zabrał, no. Dobra, niebieska mąka. Czemu tam jest czerwona? Kto już się pomylił? Pewnie ja. Ej, wrzucaj tam na górę. Dobra, lecimy od góry. Niebieska mąka, czerwona mąka, makaron. Dobra, to lecimy jeszcze raz. Dwie niebieskie mąki, dwa czerwone makarony, cztery cukry. Cztery cukry i dwie mąki.
No i się przewróciło. Dobra. I uzupełniamy, aż nie będą mogli nic zabrać. Tam już chyba jeden wyszedł. Stwierdził, że już nie da rady. I chyba wszedł. Dobra. Cukier, puder. No dobra, no to bierz. Bierz, tygrysie. Oni chyba wszystko uzupełnili. Więc no... Już nie będzie nam chyba nic z półek ginęło. Z czego się bardzo będę cieszył. Jeszcze coś? Aż tyle tego cukru zeszło? No dobra. Teraz powinna być jeszcze mąka. O, niebieska. A czerwona? No, może być niebieska. Już wszystko, panowie? No dobra. To tam. Tutaj jeszcze jedna czerwona mąka. Jedna czerwona mąka. Raz, dwa, trzy, cztery spaghetti. Cztery spaghetti. Cztery spaghetti. Weźmy cztery chleby. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Cztery, cztery chleby. Dobra, jedno ciacho brązowe. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że uda się to jakoś ładnie uzupełnić.
Chlebek, proszę bardzo. Pewnie któryś się ruszy do uzupełnienia, no pewnie. A spaghetti. Będzie pewnie leciał kolejny. Dokładnie. Dobra, mąka czerwona. Już tyle schodzi towaru. Ja jeden karton wkładam, a on jeden karton zdejmuje. No. Jajka. Wszystkie rodzaje. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Dobra. Same jajka poszły. O, nie ruszają się. Czyli wszystko by było, jeśli chodzi o jajka. No, nie ruszają się. Dobra.
No jak to byśmy mieli, a mieli. Dobra, teraz płatki. Wszystkie rodzaje płatków. I lecimy. Czokapiki. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolejne płatki. Raz, dwa, trzy, cztery. No i następne kolejne będą dwa opakowania, niestety. Raz, dwa. Dobra. I żeby nie zapomnieć, to od razu dwa kolejne. A te rozłożymy na półkach. Już się rzucili. W sumie jeden na razie. Zaraz poleci drugi. O, proszę bardzo. O, nie trafiłem w miodowe. Dobra, niech lecą po kolei. Nie będę przebierał, nie będę wybierał. Niech lecą. Które wróciły? Nie wiadomo. Podejrzewam, że te kolorowe. O te. Z czekoladą białej i czekoladowe. Biała i ciemna czekolada. O. Bo białe i czekoladowe. No to tak śmiesznie. Te piguskowe. O. Bym powiedział. No i dobra. I miodowe teraz. Ten któryś się ruszy swoją szanowną Dobra. Czego nie ma? Parmezan i co to jest? I łosoś. To parmezan i łosoś. Parmezan 4 i łosoś. Łosoś. Zgubiłem łososia. Nie, no zaraz, chwila. Łosoś. Jest. Dobra, łosoś. Parmezan. Ok. W magazynie będzie więcej. Nie będę się gniewał z tego powodu. No, miodowe. No, będzie zapasów a zapasów. No, powoli się, że tak powiem, odbijamy od zerowych stanów niektórych towarów. Później będzie co wyprzedawać, jeżeli będziemy na coś zbierać. Nie wiem, czy to dobrze robię, czy nie, ale po prostu no lubię mieć niż nie mieć.
Dobra. To by było wszystko. Teraz tak, czego jeszcze nie mamy? Olej. Zwykły olej. Zwykły olej. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, żebyśmy się zmieścili w budżecie. Olej. Tuńczyka 8 to jeszcze nam starczy. Duże sushi. Tego to dwa opakowania. Duże sushi jest na dole. Dwa. No więcej nie wejdzie na półkę. Muszą być dwa. Ten lukier cukrowy. Lukier cukrowy. Tego możemy dać 4. No i to było praktycznie prawie na tyle. Jeszcze tylko byśmy wzięli różową kawę, czarną kawę i ziemniaki. Czekajcie, czarna kawa dwa razy, różowa kawa, różowa kawa dwa razy i ziemniaki raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, i weźmy to. Cukierki jeszcze można było wziąć, ale zamiega piszon. Trudno, przeżyjemy jakoś. O, za ziemniaki się biorą. Super. Gdzie ty będziesz to wykładał? Sushi duże.
Któryś się chyba za sushi duże będzie brał. No i dobra, no to bierz się. Będziesz miał później na dokładkę. I różowa kawa. Taki skrót myślowy, różowa kawa, bo kawa nie jest różowa, tylko jest czarna. Ale ma różowe opakowanie, więc jest różową kawą. I olej. Nawet dobrze, że nie zagrzał miejsca tamten cukier. Dobra, cuksy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, i chyba tylko to będzie. No, miałem nadzieję, że będzie cała. Ziemniaków czyżby nie było? Wszystkie zabrali? No popatrzcie. Ech, no ale mamy 19,70, więc no, jeśli chodzi o ziemniaki, no to będzie w sumie o zamówienie, to już będzie wszystko. No i dobra, dzisiaj będzie taki krótki odcinek. Już nie będziemy otwierać. Tylko się przejdziemy przez... Dobra, tutaj niby wszystko jest.
Sosy, majonez można było dokupić. Ziemniaki. No majonez, no ale powinno starczyć. Na razie to, co jest, to powinno wystarczyć. Może być mało sera mimolette. A tak to na wszystko powinno starczyć. No i dobra. Dziękuję wszystkim za to, że byliście. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, no to łapka w górę, subik, no i oczywiście strefa komentarzy należy do Was. A ja ze swojej strony zapraszam na kolejne odcinki, kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!